Merhaba, hoş geldiniz. Jestem Gaba i witam Was w kolejnej lekcji języka tureckiego. W tej lekcji opowiem o zadawaniu pytań z czy i odpowiedziach z zaprzeczeniem. Zacznijmy od tego krótko, że pytania generalnie dzielą się na otwarte, czyli açık uçlu, takie, które zadajemy przy użyciu zaimków pytajnych, na przykład ne, co, kim, kto, nasıl, jak, nereli, skąd pochodzi i na które możemy dowolnie odpowiedzieć. Musimy sami sobie ułożyć, wymyśleć odpowiedź. Jak i na pytania zamknięte, kapalı uçlu, czyli takie, na które w skrócie można odpowiedzieć evet, tak, albo hayır, nie. I tymi pytaniami się dzisiaj zajmiemy. To są pytania, które w języku polskim zaczynają się zwykle od czy. Czy po turecku to jest czteropostaciowa partykuła my. To jest wolno stojący, że tak powiem, wyraz. To znaczy nie jest to sufiks, ale zachowuje się jak sufiks, to znaczy dostosowuje się swoją formą do ostatniej samogłoski poprzedzającego ją wyrazu. Z poprzednich lekcji kojarzycie, znacie już na przykład takie zdanie bu ağaç, czyli to jest drzewo. Teraz chcielibyśmy zapytać, czy to jest drzewo. Zapytamy bu ağaç mı? My, tureckie czy, stoi zwykle na końcu zdania. Jeżeli zdanie jest proste, bez żadnego specjalnego kontekstu, to my znajduje się zwykle na końcu. Choć tak naprawdę znajduje się ono po wyrazie, o który pytamy. Co oznacza, że niekoniecznie to jest koniec zdania, ale żeby my znalazło się gdzieś w środku zdania, w innym miejscu niż na jego końcu, to zdanie musi mieć, musi być jakby wyrwane z jakiegoś szerszego kontekstu, musi być częścią jakiejś dyskusji, rozmowy o czymś, co się pojawiło wcześniej. Musi być jakiś szerszy kontekst. Ma tak jakby drugie dno to zdanie wtedy. Można przyjąć, że my, czyli tureckie czy, znajduje się na końcu zdania. Bu ağaç mı? Czy to jest drzewo? Inne zdanie z takich, które już się pojawiły. Bu ağaç büyük, czyli to drzewo jest duże. Teraz chcemy zapytać, czy to drzewo jest duże. Czyli co, o co będziemy pytać? O to, czy drzewo, o którym już wiemy, jest duże. Czyli czy pojawi się po wyrazie büyük, duży. Bu ağaç büyük mu? Czy to drzewo jest duże? Zwróćcie też uwagę, że pytania z czy mają specyficzny akcent, specyficzną rytmikę. Samo my nie jest akcentowane, akcent pada na poprzedzającą sylabę, dlatego to jest takie bu ağaç büyük mu. Akcent pada na yük, na poprzedzającą sylabę, dlatego tak specyficznie te pytania z czy po turecku brzmią.
To również jest zdanie, które już znamy z poprzedniej lekcji. Şurası kapalı çarşı, czyli tamto miejsce to troszkę dalej, to jest kryty bazar. I teraz chcemy zapytać, czy tamto miejsce, tamto troszkę dalej, to jest kryty bazar. Şurası kapalı çarşı mı? Czy tamto miejsce to kryty bazar? Na pytanie bu ağaç büyük mü? Możemy odpowiedzieć evet, bu ağaç büyük, czyli tak, to drzewo jest duże, albo w skrócie po prostu evet büyük, bo o to pytamy, czy jest duże, więc odpowiadamy tak, jest duże. Ale jeżeli chcemy zaprzeczyć, to na pytanie bu ağaç büyük mü odpowiemy hayır, bu ağaç büyük değil albo hayır, büyük değil. Zaprzeczymy za pomocą wyrazu değil. Wyraz değil ma zawsze taką samą formę, jest jednopostaciowy, nie jest to sufiks, nie ma żadnych wariantów, po prostu jest değil. Şurası kapalı çarşı mı? Hayır, şurası kapalı çarşı değil. Hayır, değil. Şurası Mısır çarşısı. Czyli możemy odpowiedzieć na różne sposoby. Możemy odpowiedzieć nie, to miejsce troszkę dalej to nie jest kapalı çarşı. Ale możemy też odpowiedzieć od razu podając prawidłową odpowiedź. Hayır, değil, czyli nie, nie jest. W domyśle tamto miejsce to nie jest kapalı çarşı. Şurası Mısır çarşısı. Czyli tamto miejsce to jest bazar egipski. Te wszystkie pytania i odpowiedzi i zaprzeczenia, które pojawiły się do tej pory, do tego momentu, były w trzeciej osobie liczby pojedynczej. A teraz chcemy te wszystkie pytania i zaprzeczenia przenieść na inne osoby, na ja, ty, my, wy i tak dalej. W tym celu posłużymy się znanym już Wam wyrażeniem, znanym już Wam zdaniem iyiyim, czyli mam się dobrze, które dosłownie oznacza jestem dobry. I dobry, jim, jestem, sufiks osobowy, który znacie już z poprzedniego odcinka. Konstrukcja takiego pytania będzie wyglądała tak, że najpierw będziemy mieć przymiotnik bądź rzeczownik, tak jak to i, o które pytamy. Następnie pojawia się nasza partykuła m czteropostaciowa, czyli czy, i do tego czy dodany zostanie sufiks osobowy. Jak to wygląda? Przypomnijmy sobie jeszcze raz zaimki osobowe, które, już o tym mówiłam, nie są obowiązkowe właśnie dlatego, że mamy sufiksy osobowe, które nam wskazują na osobę. Mimo tego zwykle, choćby po to, żeby podkreślić, że ja albo ty, albo ktoś tam inny, bądź też po prostu, jeżeli korzystacie z książek do nauki i z jakichś ćwiczeń, to zawsze będzie w zdaniu osoba, bo inaczej nie bylibyście w stanie na przykład uzupełnić ćwiczenia, dlatego osoby będą zwykle w takich zdaniach podane. I dla przypomnienia, ben, ja, sen, ty, O, on, ona, ono. Biz, my. Siz, wy, albo grzecznościowo pan, pani. Onlar, oni, one. I teraz to nasze i. Chcemy zapytać, ben iyi miyim? Czy mam się dobrze? Sen iyi misin? Czy masz się dobrze? O iyi mi? Albo o iyi midir? O dyr wspominałam już w poprzednim odcinku. Czy on, ona, ono ma się dobrze? Biz iyi miyiz? Czy my mamy się dobrze? Siz iyi misiniz? Czy wy macie się dobrze? Albo czy pan, pani ma się dobrze? Onlar iyi mi? Albo onlar iyiler mi? Wtedy, uwaga, sufiks liczby mnogiej lar, ler dodawany jest do rzeczownika, przymiotnika, a nie do my. İyi midirler? Czy oni, one mają się dobrze? Odpowiedź twierdzącą już znamy. Ben iyiyim, sen iyisin i tak dalej. Trzeba sobie do iyi po prostu dodać sufiks osobowy właściwej osoby. Natomiast jak zaprzeczymy, jeżeli chcę powiedzieć, ktoś zapyta mnie sen iyi misin? Czy masz się dobrze? A ja chcę odpowiedzieć nie, nie mam się dobrze, to konstrukcja takiego zdania, takiego zaprzeczenia będzie wyglądała w taki sposób. Przymiotnik bądź rzeczownik i nasze w tym przypadku, następnie değil, które jest zawsze jednopostaciowe i do niego dodajemy sufiks osobowy. Tutaj mamy ułatwione zadanie, bo değil ma zawsze jedną formę, zawsze ma ostatnią samogłoskę i, więc wszystkie sufiksy czteropostaciowe będą z i. Ben iyi değilim, nie mam się dobrze. Sen iyi değilsin, nie masz się dobrze. O iyi değil albo o iyi değildir. Nie ma się dobrze on, ona, ono. Biz iyi değiliz. My nie mamy się dobrze. Siz iyi değilsiniz. Wy nie macie się dobrze, albo pan, pani nie ma się dobrze. Onlar iyi değil albo iyi değiller albo iyi değildirler. Teraz pytanie o narodowość, nasze znane nam już Polonyalı, czyli Polak, Polka. Ben Polonyalı mıyım? Czyli czy ja jestem Polakiem, Polką? Evet, ben Polonyalıyım. Tak, jestem Polakiem, Polką. Hayır, ben Polonyalı değilim. Nie, ja nie jestem Polakiem, Polką. Sen Polonyalı mısın? Czy ty jesteś Polakiem, Polką? Evet, sen Polonyalısın. Tak, ty jesteś Polakiem, Polką. Hayır, sen Polonyalı değilsin. Nie, ty nie jesteś Polakiem, Polką. O Polonyalı mı? Albo o Polonyalı mıdır?
Czy on, ona, ono jest Polką, Polakiem? Evet, o Polonyalı. Evet, o Polonyalıdır. Tak, on, ona, ono jest Polakiem, Polką. Hayır, o Polonyalı değil. O Polonyalı değildir. Nie, on, ona, ono nie jest Polakiem, Polką. Biz Polonyalı mıyız? Czy my jesteśmy Polakami, Polkami? Evet, biz Polonyalıyız. Tak, jesteśmy Polakami, Polkami. Hayır, biz Polonyalı değiliz. Nie, nie jesteśmy Polakami, Polkami. Siz Polonyalı mısınız? Czy wy jesteście Polakami, Polkami? Czy pan, pani jest Polakiem, Polką? Evet, siz Polonyalısınız. Tak, jesteście Polakami, Polkami. Tak, pani, pan jest Polakiem, Polką. Hayır, siz Polonyalı değilsiniz. Nie, nie jesteście Polakami, Polkami. Nie, pan, pani nie jest Polakiem, Polką. Onlar Polonyalı mı? Albo Polonyalılar mı? Albo onlar Polonyalı mıdırlar? Czy oni, one są Polakami, Polkami? Evet, onlar Polonyalı albo Polonyalılar albo onlar Polonyalıdırlar. Tak, oni, one są Polakami, Polkami. Hayır, onlar Polonyalı değil. Albo Polonyalılar değil. Albo onlar Polonyalı değildirler. Nie, oni, one nie są Polakami, Polkami. Türk. Turek, Turczynka. Ben Türk müyüm? Czy jestem Turkiem, Turczynką? Evet, ben Türk'üm. Tak, jestem Turkiem, Turczynką. Hayır, ben Türk değilim. Nie, nie jestem Turkiem, Turczynką. Sen Türk müsün? Czy jesteś Turkiem, Turczynką? Evet, sen Türksün. Tak, jesteś Turkiem, Turczynką. Hayır, sen Türk değilsin. Nie, nie jesteś Turkiem, Turczynką. O Türk mü? O Türk müdür? Czy on, ona jest Turkiem, Turczynką? Evet, o Türk. Evet, o Türktür. Tak, on, ona, ono jest Turkiem, Turczynką. Hayır, o Türk değil. Hayır, o Türk değildir. Nie, on, ona, ono nie jest Turkiem, Turczynką. Biz Türk müyüz? Czy my jesteśmy Turkami, Turczynkami? Evet, biz Türküz. Tak, jesteśmy Turkami, Turczynkami. Hayır, biz Türk değiliz. Nie, nie jesteśmy Turkami, Turczynkami. Siz Türk müsünüz? Czy wy jesteście Turkami, Turczynkami lub czy pan, pani jest Turkiem, Turczynką?
Evet, siz Türksünüz. Tak, jesteście Turkami, Turczynkami. Albo tak, pan, pani jest Turkiem, Turczynką. Hayır, siz Türk değilsiniz. Nie, wy nie jesteście Turkami, Turczynkami. Albo pan, pani nie jest Turkiem, Turczynką. Onlar Türk mü? Türkler mi? Albo onlar Türk müdürler? Czy oni, one są Turkami, Turczynkami? Evet, onlar Türk. Albo Türkler. Albo evet, onlar Türktürler. Tak, oni, one są Turkami, Turczynkami. Hayır, onlar Türk değil. Albo Türkler değil. Albo onlar Türk değildirler. Nie, oni nie są Turkami, Turczynkami. Jeszcze krótka informacja o tym, jak się to değil wymawia. Taką pełną, poprawną wymową jest değil, ale często możecie usłyszeć deal, takie bardzo zwężone e zwęża się do i, albo w ogóle di, szczególnie w pytaniu takim czyż nie, değil mi, değil mi. Możecie często usłyszeć takie değil mi. Czasami także w pisowni, jak ktoś pisze es em es-a albo w internecie gdzieś w jakichś komentarzach, możecie się z taką krótką formą błędnie napisaną, ale często celowo w, taki, w takim skrócie, taka mowa potoczna, w takim zapisie, więc się nie zdziwcie, jeżeli tak w taki sposób to usłyszycie albo w taki sposób to zobaczycie, bo to nadal jest değil. I to w zasadzie tyle w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania lub uwagi, zapraszam do komentowania. Jeżeli film Wam się podobał, polubcie i subskrybujcie, żeby śledzić dalsze odcinki moich lekcji języka tureckiego. Görüşürüz!